Cześć, witajcie, z tej strony M G siedem dziewięć, a dzisiaj gramy sobie w Fortnite'a. Yy, nagrywam ten odcinek na w sumie prośbę z komentarza jednego widza. Yy, <laughs> I nie uwierzycie, ponieważ <clears throat> jakby to powiedzieć, znów się popisałem moją głupotą, ponieważ drugi raz nagrałem ten odcinek. Patrzę, hmm, coś mnie nie słychać. Okazało się, że miałem wyłączony mikrofon, no to muszę teraz drugi raz odcinek ten nagrywać i teraz be-, beka, bo, bo wiecie, nie? Moje, przez moją głupotę miałem wyłączony mikrofon, teraz muszę marnować kolejny, kolejny czas. Dobra, nie marnować, co po prostu nagrywać jeszcze raz, o. Tak bym to powiedział. Mam nadzieję, że ten film będzie miał... W sumie, dobra, nie, nie mam nadziei, tylko ra-, raczej będzie miał był krótki, ponieważ może się to wydać amatorskie, ale koło siebie mam mój telefon postawiony z stoperem, nie? Może się to wydawać amatorskie i głupie, ale no działa. Jak to, jak kiedyś ktoś powiedział, co jest głupie, ale działa, nie jest głupie. Wy się się z tym kłóćcie, nie? No, spróbujcie się z tym kłócić. Powiedz, spróbujcie. Już teraz leci. Dobra. Jolo, lecimy siorbana. Boże, jak ja dawno w Fortnite nie grałem. Z dwa miesiące prawie, więc pozdro. Oraz jak już tak odcinek se-, trwa, to chciałem powiedzieć dziękuję bardzo za piętnaście subskrypcji oraz jakby to powiedzieć, oraz ponad sto wyświetleń na każdym filmie. Nie ma. Nie dla psa kiełbasa, nie ma. Kurde, żebym się nie spiździł, nie? Dobra, pan Paweł będzie skakał! Już kurde, ty, pode mną ktoś jest, czy nie? Dobra, nieważne. No nie, no nie, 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 nie. No te, te, no jasne, te to mi za sześćdziesiąt pompy te, dał bułę, a normalnie ja bym pewnie mu dał, nie wiem, kuźde, powiedzmy sobie dwadzieścia, o. No i moje podejście trwało dwie minuty. Zarąbiście wręcz. Ta spiździ się tam najlepiej.
A właśnie, dobijemy dzisiaj pięć like łapek w górę. Będę bardzo <laughs> wdzięczny. Je- jeśli dobijecie pięć łapek w górę. Pro, proszę tylko o zostawienie lajka jedną, jedną trzecią moich widzów. I znowu możecie napisać kom- w komentarzach, jaką grę następ-, w jakim, jak, czy ble, shit. Yy, jaką następną grę chcecie w kolejnym odcinku. Może to być znowu Fortnite, jeśli chcecie. Kurde, kurde, gdzie mam pomarańczową? Nieważne. To tym razem lecimy na... Nie wiem gdzie. Na... Skalistę. Jolo! Wiecie co, może na dwadzieścia subskrypcji jakiegoś live'a nagram. Więc zasubskrybujcie, bo jakby to powiedzieć... Aż... No w sumie, dobra, aż trzydzieści moi... trzydzieści widzów ogląda mnie bez subskrypcji, no. No wyzwolę. No mi subskrypcji byście nie dali, no. Proszę, ja nie chcę was błagać, no, no ale... Chyba będę do tego zmuszony, no proszę, no. Żałujecie zostawić subskrypcję, która was nic nie kosztuje, a dla mnie to znaczy bardzo wiele? No zostawcie. Proszę. Do, dobijmy te dwadzieścia subskrypcji. Obiecuję, że będzie jakiś live. Może z dwugodzinny. Co wy na to? Dwugodzinny live? Mm, zmienię na apteczkę. Mm, shotgun? Jasne. Yy, zamiast pudełek. Kurde, jak ja tej gry nie, już naprawdę nie ogarniam. A właśnie, możecie napisać w komentarzach, który sezon wam się najbardziej podobał. Jak ja mam być szczery, piąty. O, to, to były czasy, piąty sezon, nie ku-, kurde, jakiś tam dziesiąty. Ta bym, ta bym go strzelił tak. Shit. M- mówiłem.
No i co? No i co? No chodź tu. On pewnie potę wypił, nie? Tak, na sto procent. No to pierdzielę go. No, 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 ja na ciebie zaczekam. Aż tam se grze- grzecznie przyjdziesz do mnie. Ja cię, mam nadzieję, zabiję. Żeby nie grać już trzeciej gry. A czekaj, on pewnie mnie dojeżdża. Hmm, szkoda, że granatów nie ma, bym mu już tam od dawna rzucił jakiś... Jakąś tak, jak, jakiś taki prezencik mały. Hehe. Taki mały drobiazg bym mu rzucił. Te ona... Nie, ja na pewno... Tak, czyli tak, to jest pewno on wszedł do budynku. Tutaj pewnie zaraz mi z jakimś kurde epicką strzelbą mnie dojedzie i pozdro. I tak się skończy moje... Tak się skończy moje strzelanie. Kurde, siedem minut. Pistolet, no wow, kurde. Tym to ja każdego zabiję. Nie ma co. Każdego zabiję po prostu. Hmm? Tam widziałem jakieś ruchy? O, oczywiście, że tak. Nie wiem, tak, dobra, tam jest typek, to już jest potwierdzone info, tylko teraz chcę czekać. Dobra, przyczaimy się. Dobra, przyczaimy się, tam się nic... O, mam nadzieję, że on nas nie widzi. Dobra, przycz... przyczaimy się i będzie okej. On, czekaj, on wchodzi na dach? On wchodzi na dach? Czy mi się wydawało? Bo jeśli tak, to znaczy, że ma snajperkę. A ja, te, a ja nie chcę, bo się okaże, kurna, że ma jakiegoś aimbota i już będzie po mnie. W ogóle spójrzcie na nogi mojej postaci, jak ona tak rusza. Widzicie? Kurde, le lepiej niż Michael Jackson. Hmm. Hmm. Czy co? Bo ja chcę... Nie chcę, żeby ten odcinek znowu pół, pół godziny trwał. Ja, to ja bym może go dojechał? Chcę go zobaczyć tutaj. Będę se skakał, żeby go sprowokować. Wiecie co? Nie ma co, spierdzielamy, co ja się będę kampił? Czy to... Powiedzcie. Czy to, to, to w ogóle nawet ciekawe nie jest, no... Co? YouTuber kampi się na tego.
Na typa. No, powiem wam, no to jest, to jest odcinek kampienie, nie? I nic nie robienie, tylko moje gadanie. Dobra, dojeżdżamy jakiegoś typa. Nieważne gdzie jest, byle żeby dojechać. Hmm. Hmm. Tak, szukam, szukam i szukam i nikogo nie widać. Akurat teraz w życiu nie mogę się na typa natknąć. Kiedy ich nie chcę, to, to, to spotykam, ale kiedy chcę, no to oczywiście nie ma, no. Gdzie tu jest sprawiedliwość w świecie? No i kuźde dziesięć minut, dobra. Ma- maksimum piętnaście minut i kończę. Bo naprawdę, jak mam powiedzieć, to ja w Fortnite... Ja, ja zbytnio za Fortnite'em nie przepadam, nie? Według mnie Battle Royale już jest taki trochę już przestarzały, jeśli chodzi o to. No przestarzały, no kurde, no przecież to... Znaczy ja wiem, czy taki przestarzały, no po prostu mi się jako... Mi jakoś nie przypadł do gustu Battle Royale. Nie przypadł do gustu Battle Royale jakoś. No się gra jest po prostu za każdym razem prawie taka sama. No co, lądujesz w innym miejscu, spotkasz innych przeciwników, bijesz się z nimi inaczej, no to wszystko. No. Powiedzcie mi. Zresztą fa fajnie, gdy gra jest nowa, ale gdy już taka trzyletnia jak Fortnite, to już no, nudzi się, nie? A ja wam powiem, że może Valoranta nagram. Oho, tej, jeśli on mnie nie widział, to jest ślepy. Naprawdę. I nie wiem, czy mówiłem, że jak, ben, jak wbijecie dziesięć... Tak, dobra, nieważne, mówiłem, mówiłem, że jak wbijecie dwadzieścia subskrypcji, to live. <laughs> Jezus Maria, to było najba... To, co ja teraz zrobiłem, było najbardziej lamuserską taktyką. Pocze... Po prostu... Pozdro, poczekałem, aż się sami zabiją i potem atakuję, no. Pozdro, no. Ale to, to jest najbardziej lamuserska taktyka w życiu. No po prostu co robisz, jeśli masz dwóch przeciwników? A. Wjeżdżasz im na chatę i zabijasz ich obu, ryzykując to, że zginiesz? Czy odpowiedź B. Yy, Czekasz, aż dru y, drugi zabije drugiego i... Znaczy, Boże, nie. I czekasz, aż jeden zabije drugiego i potem dobijasz tego pierwszego. Lub odpowiedź C. Po prostu spierdzielasz z miejsca akcji. Albo odpowiedź D. To po prostu czekasz, aż się wy- wytłuką i jako honorowy gracz czekasz, aż gościu się uleczy i potem go zabijasz. Podpowiem! Odpowiedź B jest prawidłową odpowiedzią. Hmm. Naprawdę. No i kuź, do trzynaście minut. No i mówiłem, że ja nie chcę długich odcinków wreszcie. Ja chcę mieć nareszcie krótkie odcinki, to nie mogę. Ej. Ej, on może nie widział. O, ej, wsiądź do łodzi. Ja na ciebie tutaj, je, tutaj masz specjalne zaproszenie do łodzi. Naprawdę? Gościu, nie chcesz wsiąść? Cześć, bo on trzyma potkę, czyli będzie się chciał jej napić. No i szkuźdę zaatakował. Tam jest jeszcze jeden. No i widzicie, jakie to życie w Fortnite trudne. Jeden frag, co to ma być? O, o, o! Stój! Ha! Nigdy nie stój w Fortnite. Mua! Jestem hitmanem, który nie zabija po cichu. Woli się wpierdzielić na cały parę bitkę. Dobra, wiecie co? Ja chcę już zakończyć ten odcinek. Te... Boże, ja chcę już zakończyć ten odcinek. Raz kozia śmierć. Jolo! Może przy okazji wezmę potkę? Ta w sumie jakoś tak... Ej, w sumie zarąbiście, że on to ma. Launchpada. Kurde, pomieszałem. Tylko proszę, nie zabij go, Dawid. Ła! Fuck! No i widzicie, jak dawno nie grałem, nie? I po prostu zrąbałem, nie? No oczywiście, że jakiś spoceniec, który nawet no life tylko. Dobra, nieważne, powrót do lobby. Odcinek piętnaście minut, nie najgorzej, nawet powiedziałbym wręcz nieźle. I dziękuję za oglądanie, zachęcam was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. I cie... siemano, widzimy się w następnym odcinku.